Siemanko, witam was serdecznie. Ja jestem Sheo, a ta gra nazywa się Amnezja, Mroczny Obłęd. Yy, yy, I cóż, i lecimy chyba dalej, prawda? Tak się jeszcze zobaczę mimochodem, ile ja mam tinderboxów. Jeszcze troszkę mam. O, mam słój chemiczny. Proszę, proszę, nawet nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że mi został ten, który poprzednio miałem. Dobra, więc cóż, idziemy chyba, prawda? Ani drgnie, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. O Boże. Jest przynajmniej krzesiwo. Co tu było? Części maszynowe. No czyli do części maszynowych się raczej nie dostaniemy. Przynajmniej będzie ciężko, ale y, spróbujemy pójść gdzie indziej. Dalej, ani drgnie, dalej. Dobrze. Więc olewamy. Mamy dziesięć tinderboxów, tak? To jest całkiem spora liczba. A to jest okrutnie ciemno. Ja nie lubię takich ciemnych miejsc. Ekwipunek. No cóż, schodzimy na dół. Wow, wow, wow. Czemu to miejsce jest takie ciemne? Dobrze, nieważne. Zawór zardzewiał i nie da się go ruszyć. No dobrze. Niechże będzie zardzewiały. Amen. Wejdziemy tutaj. Słyszę jakiś płacz z tyłu, ale zignorujemy to na razie. Fragment świdra. O proszę, mamy fragment świdra. Wydaje mi się, że to dobrze, ale w tej grze niczego nie możesz być pewien. Tinderbox, fajnie. Czy coś jeszcze? Nic. A nie, to jest jeszcze Tinderbox. Widzicie, pominąłbym, gdybym nie był taki niesamowicie uważny. <laughs> Hahaha. Dzisiaj mam za wysoką samoocenę, ale musicie mi to chwilowo wybaczyć. Przynajmniej mamy trochę tej... Boże święty, tej oliwy. Otwierasz się? No dobrze, tu jest jakieś znowu pomieszczenie, które jest z tego co widzę całkiem okej. No przynajmniej mam takie wrażenie. Tinderbox. Tinderbox. I czy coś jeszcze? Chyba nie. Szkoda, że nie mogę tutaj znaleźć żadnej oliwy nieszczęsnej. Zapalimy sobie tutaj światełko. Aha, to jest otworzone. Zwykle jak jest coś otworzone, to to okrutnie źle wróży. I wy dobrze o tym wiecie. Tu mamy młotek, tu mamy Tinder, oj, Tinderboxa. Dobrze, całkiem sporo już tego mamy. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja używam tutaj angielskich nazw. Yy, dlatego, że ja jestem przyzwyczajony do oglądania filmów e, z Amnezji, bo oglądałem tam kilka z dodatków i tak dalej. Znaczy z dodatków, miałem na myśli mody, e, które właśnie wykorzystywały angielskie nazwy i w związku z tym przyzwyczaiłem się do, do nazwy Tinderbox, a nie Krzesiwo. A jakoś Tinderbox mi ładniej brzmi. Musicie mi to a, zwyczajnie wybaczyć. Dobrze.
Otwieramy. Zamknij. Słyszę jakieś dziwne płacze gdzieś tam z daleka, ale zanim odczytamy tą notatkę, to ja sobie się jeszcze porozglądam, zapalę sobie tutaj światełko, zobaczę, co tutaj jest. O, wygląda na ok. Tutaj? Dobrze. Przeżyjemy, myślę, jak coś nas zaatakuje ewentualnie. Dobrze. Mieszanka wybuchowa. Aleksandrze, przygotowałem mieszankę wybuchową, która pozwoli ci od- oczyścić odpływ. Przypominam tylko, że należy się z nią obchodzić bardzo ostrożnie. Wspomnij o tym swoim przygłupim sługom, zanim wdrożysz swoje plany. Oba składniki mieszanki nie są groźne, jeżeli trzymaj się je osobno. Kazałem umieścić dwie duże kadzie w pomieszczeniu z odczynnikami. Gdy będziesz gotów działać, wystarczy, że wymieszasz oba płyny. Chwilka, chwilka. Dobrze, więc tak, Agrippa. Drugi raz już się spotykamy z, z, tą, z tym imieniem Agrippy. Co mi się coraz mniej podoba, szczerze mówiąc, dlatego że... Ale dobra, to wygląda, że to by było na tyle, prawda? Chyba tak, czyli możemy stąd oficjalnie się wynosić, wypierdzielać. Pomijam już fakt, że ciągle słyszę te dziwne płacze. I pomijam już fakt, że coraz mniej mi się to wszystko podoba. Więc dobrze. Ja postaram się tak jakoś pooszczędzać sobie troszkę tego wszystkiego. O! Witam. Powiem wam, że mam nieprzyjemne bicie serca w tym momencie, a to oznacza, że zaraz może mnie coś nieprzyjemnego spotkać. What the fuck? Chowaj dupę. Jak tu ciemno, Boże święty. Słyszeliście to? Takie coś mniej więcej w tym stylu. Czy to oznacza, że tu jest potwór? Wybaczcie, gówno teraz pewnie widzicie. Ale dobrze, w sumie mamy zamknięte drzwi. Także jakby nie patrzeć, możemy sobie jeszcze tutaj różne rzeczy pozbierać. Póki potwór nas nie widział i nie słyszał. Dobrze, więc idźmy. I co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Boże święty. Nie wiem dlaczego, ale coś mnie przesunęło jakby. Boże, ta gra mnie kiedyś przypra- przyprawi o zawał serca, drodzy widzowie. Dobrze, fragment zepsutego świdra. Fragment zepsutego świdra. Nie mogę tego poskładać, bo muszę znaleźć wszystkie części. Mam dwadzieścia tinderboxów, ludzie! Jestem bogaty! Haha. Nie ma tak suchar na początek odcinka. Jak tam moje zdrowie? Lekki ból głowy mamy. Dobrze, przeżyjemy. I chciałbym jeszcze zauważyć pewien fakt, że nie mam zielonego pojęcia, co ja teraz muszę zrobić. Znajdź klucz, który otwiera drzwi do maszynowni. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. Ciemność pierdu pierdu. Gruz po zawale blokuje drogę do magazynu. Spróbuj się przedostać.
Bardzo mi się to nie podoba. Ale myślę, że możemy spróbować pójść w tą stronę. Boże święty. Dalej ani drgnie. Cholera wie, co ja mam tu zrobić. Tutaj niby coś powinienem móc rozwalić, ale... Ja wiem? Nie wiem, jak mam to zrobić, szczerze mówiąc. Brakuje mi jednego... To nie wiem, pogrzebiemy jeszcze po tych pomieszczeniach, a nuż znajdziemy jakiś... Jakiś przedmiot, który mi jest tutaj potrzebny do tego e, zadanka. Fuck, ciągle słyszę te głosy! Oh, nie, nienawidzę takich gier. Ekwipunek. Dobra, idziemy jeszcze raz do ekwipunku. Się pewnie źle skończy. Dobrze, idźmy cicho. Póki nie widzę potwora, jest dobrze. Jezus Maria, Boże Święty, na Chrystusa i Jezusa. Zamykaj się. Dobrze, więc tak, gdzie są jakieś przedmioty? Musi gdzieś tu być ukryty ten cholerny przedmiot. Ale gdzie? To jest dobre pytanie, drogi Sheo. Dobre pytanie. Dobrze, więc idźmy dalej. Wybaczcie, pewno, pewnie gówno widzicie, ale ja naprawdę nie mogę nic na to poradzić. Jak mnie tutaj dostrzeże potwór, to będę udupiony, krótko mówiąc. Dlatego nie mogę sobie na to pozwolić raczej, na używanie tego wszystkiego. A jak teraz? Zawór zardzewiał, nie da się go ruszyć. Dobrze. Czyli jakby nie patrzeć, nic się nie zmieniło. Okej, tu jest składnik, zobaczcie. Fragment świdra. I czy teraz mogę to poskładać? Mogę. Okej. Poskładaliśmy świder. I do czego mi ten świder będzie teraz potrzebny? Mały świder stolarski. Okej. Więc cóż. Fuck. Miałem laga, to znaczy, że coś się wczytało. Kurde, jak ja nie znoszę takich debilnych korytarzy, które są okrutnie... Pomijając fakt, że nie... Dobra. Biegniemy. Uff, okej. Jesteśmy w punkcie wyjścia. I co my mamy z tym świdrem zrobić? Dajcie mi sekundkę, zobaczę. Zadania. Znajdź klucz, dobra. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. No to co, wracamy do windy chyba, nie? No spróbujmy. Może się uda. Cholera w sumie wie, ale warto spróbować. Zresztą im prędzej wyjdę z tego cholernego pomieszczenia, tym lepiej. Uff, Boże święty. Troszkę się zestresowałem, powiem wam. Napięcie czułem. I dobrze, w sumie na tym ta gra ma polegać. Ja wiem, że wy się też cieszycie, bo uwielbiacie się ze mnie nabijać. A, a może ten potwór pojawił się tutaj. To też jest jakaś opcja.
Tego lepiej będzie zachować ostrożność. Nie, jest okej. Powinno być. Nie znoszę tego miejsca, ono jest dziwne. Ono jest jakieś takie... No nie wiem, jak to określić. Po prostu wygląda dość um, nieprzyjemnie. Podkreśla taki mroczny, w takiej kolorystyce wieczornej klimat tego całego zamku. Dobrze, więc tak. Mamy jakiś cholerny świder. I co ja mam teraz zrobić z tym świdrem? Powiedzcie mi. Mały świder. Tego przedmiotu nie da się tak wykorzystać. To gdzie ja mam ten silnik windy znaleźć? Wybaczcie. Ale nie mam pojęcia. Może mam się w ścianę wwiercić czy coś? Cholera wie. Nie lubię takich elementów, gdzie nie wiem, co mam zrobić. No seriously, nie mam pojęcia. Co mogę zrobić? Winda nie działa. A tutaj? Winda nie działa. No nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co ja mam teraz zrobić. Dostałem mały świder i co mi ten świder da? Niby potrzebuję się wkręcić w ten silnik, ale ja tego silnika nigdzie nie widzę. A może muszę iść do maszynowni? No to by w sumie miało jakąś logikę. Ale wyczytałem jeszcze w komentarzach, że radzicie mi pójść do gabinetu, a w gabinecie znaleźć jakiś, jakiś parkour, coś takiego gadaliście. Nie wiem, o co chodzi, ale pójdziemy tam zobaczyć. Co byście nie mówili, że was nie słucham. E, waszych rad miałem na myśli. A nuż znajdziemy tam jakąś, jakąś oliwę, bo mamy jej coraz mniej i wolałbym nie stracić jej w najbliższych odcinkach. Bo to by było nieco okrutne. Dobrze, no więc wczytuj się szybko. Okej, mamy te mroczne pomieszczenia. Mroczne, niemroczne zresztą. O! A tutaj jest skrzynka, której chyba wcześniej nie widziałem. Wrong! Widziałem, bo nic tu nie ma. Więc idziemy. Znowu głupie odgłosy. Jak to w amnezji. Znowu ciężko będzie wam coś zobaczyć, ale ja tutaj po prostu na takie pomieszczenia zawsze wolę nie marnować tej oliwy jednak. Bo ona się przydaje gdzie indziej. <gasps> Boże, się przestraszyłem, że tu coś łazi. Nie wiem czemu, nie mam zielonego pojęcia, ale po prostu się przestraszyłem. I tu jest to wybite okno, a może tam jest... Może to tu mówiliście, że jest ten parkour. Aha, tu jest, faktycznie! Czemu ja tego nie zauważyłem? Boże! Boże! Boże, Boże. Parkour, srarkur! Już nigdy z waszej rady nie skorzystam. Się osrałem znowu. Ta gra jest chora. O! O! Dzień dobry. Jakieś pomieszczonko.
To jest zapis, tak? Mówicie, że to jest zapis. Kiedy przyjdzie na mnie czas? Czyż nie okazałem dobroci? Przez stulecia byłem cierpliwy. W moim świecie nikt nawet nie splunąłby na ludzkość, a ja wam się kłaniam. Tyle dla was zrobiłem i w zamian nic nie zyskałem. Zaufałem ci, Agrypo, to, to ja powinienem był przekroczyć te bramy. Jaką bramę do cholery? O. O. Robole, znaczy robaki tu łażą. Robole. Ech. Nie lubię zapisów. Wy mnie wywiedliście w pole, ja to czuję. A ja nie lubię, jak mi ludzie wywożą, wywodzą w pole. Jak mi przychodzicie tutaj po to, żebym się osrał, to nie będę z was zadowolony. Nie będę. Big Daddy will be angry, boys and girls. O! Dźwignia kontroli przepływu okrężnego. Cholera wie, po jakiego grzyba mi to będzie, ale warto coś takiego mieć. Przeczytamy sobie. Silnik windy, instrukcja. O proszę! Jeżeli winda znowu się zepsuje, użyj silnika parowego, żeby podnieść ciśnienie w kotle, zanim uruchomisz całą maszynerię. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia. Wskaźniki na kotle powinny pokazywać osiem w górę i osiem w dół. Upewnij się, że mechanizm działa według tego schematu. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda, pełny cykl przepływu okrężnego. What the fuck? Pamiętaj, że maszyna zadziała, dopóki nie zamontujesz w niej odpowiednich dźwigni. No cokolwiek, ludzie, cokolwiek. O! Dzień dobry. Fajnie, fajnie, mamy zbiornik latarni. A może coś rozpalę jeszcze tutaj, zanim pójdę? Wypadałoby coś takiego mieć. Aha, dobrze, czyli jesteśmy w zawalonym tym pomieszczeniu. No dobra, to był jakiś w sumie pomysł. To jest urna, tak? Tak. A to co? To jest tarcza? Zresztą cholera... A, to jest ta tarcza, która tutaj też wisi. I obrazy. Dobrze, jest też skrzynia, którą wypadałoby otworzyć. Dobrze. Możemy stąd spierdzielać. Pytanie brzmi, do czego dostałem ten... tą dźwignię? Może tak. Chyba że małym świdrem stolarskim musi się przedostać przez drzwi maszynerii. To też jest jakaś opcja. Dobrze, ale jeszcze mówiliście, że mały parkour, czyli tam już nie, tak? Dobrze. Znowu! Okna się tam walą. Znaczy nie okna, tylko drzewa. Co wy robicie? Gdzie wy mnie prowadzicie, ludzie? Nie wiem, po prostu. Nie wiem. Chcecie mnie zabić? Czym ja wam zawiniłem? Boże święty, idę stąd. To miejsce jest dziwne. Ja nie lubię dziwnych miejsc. Jeszcze jakieś krzyki. Czemu tu nie ma muzyki w tej grze? Jakiejś takiej, nie wiem, relaksującej, która... Jak w Mario na przykład. Nie wiem. Gdziekolwiek. Cokolwiek. Jakkolwiek. Dobrze.
Jesteśmy w głównym holu, który jest chyba jedną bezpieczną lokacją w całym tym gównie. Co tutaj mamy? Tu już chyba byliśmy, nie? W pokoju gościnnym. Tak mi się coś kojarzy, że gdzieś już tutaj łaziliśmy. Dobra, spróbujemy skorzystać z tego. A zaraz, tam jest co? Tam jest to pomieszczenie z potworem. Dobrze. To nieważne. A co tu? Ej! Czemu się zamknęły drzwi? Nie lubię, jak mi się zamykają drzwi. Pamiętaj, gro. Nie lubię tego. Co to jest? Krew czy płatki róży? Nie wiem. To zostanie dla mnie... Otworzyły się drzwi! What the fuck? Ej! Matko święta. Nieważne. Czy co? Nie mogę tego tak zrobić? Co ja mam zrobić w takim wypadku? Myślałem, że mam tutaj to zamontować, tą dźwignię kontroli, coś tam, coś tam. Ach, cholera wie. Dobra, spróbujemy się wwiercić w te drzwi do maszynerii. Czy może, nie wiem, tak to działa, czy coś. Nie, tak to nie działa. Jak mam tu wejść? God damn it! Po co mi był ten... Zaraz, dajcie mi sekundę. Zadania. Znajdź klucz pierdu pierdu. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. Jak mam cholera wiedzieć, gdzie jest ten silnik? Ciemność w magazynie jest dziwna i naturalna, tak słyszałem. Gruz po coś tam, coś tam. Jak mam się tam przedostać? Tam była jakaś notatka no, o tym traktująca, nie? Wczesny eksperyment alchemiczny. Nie, nie, to jest... Mieszanka wybuchowa, o. Która pozwoli, mam nadzieję, że... Mhm. Kazałem... W pomieszczeniu z odczynnikami. I gdzie jest pomieszczenie z odczynnikami? Wiem gdzie, chyba wiem. Wiem, co musimy zrobić, dobra. Musimy wrócić do magazynu. W magazynie musimy wiercić się w beczkę, która tam była. Ale zaraz, jeszcze tylko zobaczę. Czy tu jest ten magazyn? Tu jest. No dobra. Więc tak, musimy wrócić do magazynu, wwiercić się w beczkę w tym magazynie, yy, nabrać sobie do tego alchemicznego, śmiesznego yy, trochę z beczki, która ma zardzewiały zawór. Kojarzycie tą beczkę, nie? Kojarzycie na pewno. Dobra, więc biegnijmy. Tutaj na razie nie ma potworów. Jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewien w związku z tym, ale myślę, że one się pojawią. To jest już, już, że tak powiem, dosyć się nabawiliśmy bez potworów. Myślę, że nadszedł czas na jakieś potwory, a przynajmniej tak myśli gra. Dobrze, jest tu ciemno, ja wiem, ja, ja dokładnie zdaję sobie z tego sprawę. Dlatego rozpalę sobie to. I zobaczcie. Mówi, mówiłem? Teraz... O! Widzicie? Pomijam już fakt, że coś dziwnie zaczęło skrzeczeć. Teraz to będzie sobie cieknąć i będziemy mieli kolejne... Jezus! Nienawidzę tej gry, ona jest chora.
Jeszcze jedno. Zanim cokolwiek zaczniemy robić. Tu jest zamknięte. Tu ma być zamknięte. I tu ma być zamknięte do jasnej, ciasnej. Niech to będzie pozamykane, bo inaczej nas zabiją potwory. I tu, dobra. I teraz szukamy sobie drugiej kadzi. Tu już byliśmy, tak? To jest ta? Tak. I gdzie jest druga kadź? Tu jest jakieś... O, tu jest druga kadź, dobra. Jakiś ręczny świter. Przynajmniej wiem, o co chodzi. I musimy nalać. Dzięki. Fuck. Teraz się pojawił chyba potwór. Bracia i siostry. Zresztą nie wiem. Póki mogę, spróbuję spierdzielić. Co o tym myślicie? Biegniemy. Dobra! Żyjemy, bracia i siostry! Jesteśmy połowicznie... <laughs> Jezus, jakie nie znoszę tych dźwięków w tej grze, one są takie... Mieszanka wybuchowa, dobra, mam nadzieję, że to rozwali te drzwi. I mam też nadzieję, że nie rozwali, bo jak nie rozwali, to nie będziemy musieli tam cholera wchodzić. Dobra. Uciekamy. I teraz mam nadzieję, że nie zgasną te światła, które przed sekundą zapaliłem, bo wtedy będę zły. I co, wybucha? Co jest? Hello? Nie wiem, o co chodzi. Hello? Aha, może muszę rzucić w to. A to jest jakiś pomysł w sumie. Kością. <sighs> Nie trafiłem oczywiście. Sorry. Oho, chyba trafiłem. Boom headshot. Dzień dobry. Teraz pewnie uwolniłem stamtąd jakiś krab. Dzięki. O Jezus. Nie. Nie, to jest kolejne duże pomieszczenie. Nienawidzę dużych pomieszczeń w tej grze. Nienawidzę. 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 O Boże, o Boże. Jezus Maria!
Why are you doing this? Get away from me!
Boże. Koniec? No nie, czemu takie krótkie? Fuck. Tam coś jest. Widzicie?
Jezus Maria. Zamykaj to gówno. W dzisiejszym odcinku ta gra mocno naruszyła moją psychikę. Części maszynowe, dobrze, dobrze, niech sobie będą. Tylko dajcie mi żyć. O, Tinderbox. Dali mi żyć przynajmniej. Okej, wiecie co? Ja tutaj poprzestanę na tym etapie, dlatego że czuję, że jak przejdę w dalszą, w dalszy etap, to tam będzie jakaś akcja i nie będę mógł za prędko przerwać odcinka, a chcę zachować jednak tą dwudziestominutowość, że tak powiem, dwudziestoparominutowość. Także cóż, ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Dzisiaj było troszkę napięcia, może nie samego strachu, ale napięcia i mam nadzieję, że wam się podobało. Tymczasem, cóż, trzymajcie się i do zobaczenia.